Pięćdziesiąty dziewiąty memoriał imienia Alfreda Smoczyka wygrał Australijczyk Ryan Sullivan, na co dzień jeżdżący w Unibaksie Toruń. Tuż za nim na podium uplasowali się reprezentanci gospodarzy Unii Leszno, Jarosław Hampel oraz Damian Baliński. Po ceremonii dekoracji przyszedł czas na konferencję prasową, na której zawodnicy dzielą się wrażeniami z turnieju i nie tylko.
First of all, if we could start, could you briefly sum up the uh, fifty-ninth memorial to the memory of uh, Alfred Smoczyk? How was the meeting for you?
Uh, well, of course it was good for me. So um, everything went well. I think I had a good field. Um, you know, I enjoyed this meeting.
Cóż więcej powiedzieć, bardzo podobały mi się te zawody, ponieważ je zwyciężyłem. E, bardzo dobrze sprawiały mi przyjemność, no i jest to świetne uczucie zwyciężyć w dzisiejszych zawodach. Uh, you seem to have enjoyed uh, Leszno track. Whenever you come, anytime you come, you seem to enjoy this track. You're really fast and, well, you feel comfortable here.
Yeah, I found, um, you know, we've made a lot of changes this year, and I've uh, the, set, the, the track is similar for, I guess you could say, some Australian tracks, and um, but I found a good setup. My bike's working well, and yeah, I'm pretty comfortable here.
Tak, czuję się na leszczyńskim. Pytałem Ryana o to, że zawsze sprawia wrażenie zawodnika bardzo dobrze czującego się na leszczyńskim torze i faktycznie potwierdził moje słowa, stwierdzając, że faktycznie dokonano, dokonał w swoim teamie kilku zmian w tym sezonie. No jak widać, że one przyniosły pożądany skutek. O czym wspomniał, może warto również dodać, to to, że leszczyński tor y, przypomina geometrią i nawierzchnią australijskie tory, a tak więc dlatego w Lesznie też mu się zazwyczaj świetnie jeździ i też to udało się w dniu dzisiejszym. Alright? Thank you very much. Just for a brief moment, we will be coming back to you again. <laughs> Just soon. Jarek, witamy, gratulujemy. Jarosław Hampel, zdobywca dzisiejszym, dzisiejszego wieczoru drugiego miejsca w memoriale. Jarku, czy mógłbyś podsumować dzisiejsze zawody? Zacznijmy od tego, tak ogólnie.
No to ja myślę, że te zawody były takie dosyć przyjemne. Zupełnie bez presji, bez żadnego ciśnienia. Jeździliśmy, bawiliśmy się tą jazdą. No i co? Mi przypadło drugie miejsce. W sumie no, jestem zadowolony z tego. Co prawda ostatni bieg miałem chrapkę, żeby go wygrać, bo wiedziałem, że wtedy jest możliwość, żeby wygrać te zawody. Ale ogólnie było chyba przyzwoicie.
Czy są jakieś pytania z Państwa strony? Oczywiście będziemy mieli pytania, ale jest możliwość? Nie ma pytań?
Jarku, za niespełna kilka dni wystartujesz znowu na Leszczyńskim Stadionie. Wtedy stawka będzie trochę inna. Będzie to runda do Grand Prix, Grand Prix Europy na stadionie imienia Alfreda Smoczyka. Czy jakoś specjalnie przygotowujesz się do tych zawodów?
Przyznam, że tak, że będę chciał się przygotować bardzo solidnie przede wszystkim do tej imprezy, bo ta impreza to jest, no to jest impreza, wiadomo, rangi mistrzowskiej. I tutaj trzeba przygotować się naprawdę bardzo skrupulatnie, jeśli chodzi o wszystkie kwestie sprzętowe i te, tego typu tematy. E, powiem i przyznam też, że bardzo mi zależy, aby pojechać dobrze. To nie jest tak, że mam dziką kartę i, i pojadę sobie po to, żeby sobie, nie wiem, pokręcić kółka. Nie, nie, będę chciał pojechać jak najlepiej i zrobię wszystko, żeby, żeby wypaść i zaprezentować się dobrze. E, oczywiście bardzo chciałem powtórzyć sukces zeszłego roku, czyli znaleźć się w finale. E, no i przyznam, że jak już bym się znalazł w tym finale, to na pewno nie chciałem być czwarty.
Damianie, dzisiaj trzecie miejsce, jedenaście punktów, zwycięzca miał dwanaście. Faktycznie dzisiaj było bardzo, bardzo ciasno. A jak twoimi oczyma wyglądały te dzisiejsze zawody?
No tak jak mówiłeś, no yy, gdzieś ta klasyfikacja ogólna się tam zacieśniła i, i faktycznie jedenaście punktów to niby dużo, ale zabrakło, żeby tak sobie spokojnie myśleć o, o tej pierwszej trójce, no trzeba było jechać bieg dodatkowy. Yy, nie ukrywam, że zależało mi na tym, żeby, żeby na tym podium się znaleźć, no. Yy, jednak to jest takie trochę bardziej budujące i, i no mówię, no było ciasno, ale cieszę się, że jest to trzecie miejsce. Yy, myślę, że to będzie mobilizowało do, do, mobilizowało do kolejnych lepszych startów. Yy, także ja jestem zadowolony, tym bardziej, że w tym roku tej jazdy za dużo nie miałem i widzę, że yy, zawodów na zawody jest coraz lepiej. Także no było ciekawie.
Zapytam go może o to, czy planuje w przyszłości powrócić do cyklu Grand Prix, jako że no, dawno go tam nie widzieliśmy. Uh, Ryan, you used to be a very good uh, Speedway Grand Prix rider. Uh, once you were a bronze medalist. Kill me, but I don't remember the year.
Uh, two thousand two.
nineteen ninety-eight? two thousand two, I'm sorry. dwa tysiące dwa, o ten rok chodziło. Don't you miss Grand Prix? Would you like to come back to the, to the series soon?
Um, I think unless they have uh, G P in Australia or a Torun, I don't know.
Mhm.
I'm I'm not so really. It's, it's uh, sometimes, yeah, I think I'd like to, and other times I'm quite happy to sit and watch it and, and concentrate for my league racing.
Różnie to bywa. No może pierwszy argument, może gdyby Grand Prix odbywało się w Australii albo na przykład na torze w Toruniu. Myślę, że może byłoby to warte rozważenia, ale mam takie mieszane uczucia. Czasem chciałbym z nimi razem startować, a czasem czuję się zupełnie wygodnie siedząc i obserwując, jak te wszystkie rozgrywki się rozgrywają. Czy są jakieś pytania z Państwa strony do naszych dzisiejszych zwycięzców? To prosimy bardzo.
Może mamy tutaj dwójkę zawodników najlepszych spoza Grand Prix. W, może jakbyście ocenili wczorajsze wyniki Grand Prix? Może na tym zareagujemy.
<coughs> um,
To było zaskoczenie dla wszystkich moim zdaniem.
Było zaskoczenie, tak. Nie będę oryginalny, bo to było zaskoczenie na pewno dla wszystkich. Wygrana Emila była zaskoczeniem ogromnym. Choć wiemy, że Emil jedzie zazwyczaj tak ostatnio dość agresywnie, to jest taka jazda jego bardzo ofensywna.
I, i faktycznie teoretycznie, teoretycznie, teoretycznie mógł liczyć, e, mógł być uważany za zawodnika, który może dużo namieszać i faktycznie potwierdził to. Pojechał dobrze, pojechał bez żadnego, bez żadnych kompleksów przede wszystkim. To było widać i wygrał to z niespodzianka, ale ja myślę, że też dużą niespodzianką był występ Fredrika Lindgrena. On też, jego drugie miejsce to też niespodzianka, prawda? Chociaż on ma dobry sezon tak naprawdę. Odpadli, odpadli faworyci i tak naprawdę fajnie, bo coś się troszeczkę pozmieniało, powiedzmy od tej se- Tak, o, o, dokładnie, no.
Gwarantuje emocje w Lesznie to Damian, jakbyś ocenił wyniki?
No tak jak Jarek powiedział, chyba wszystko. No na pewno nie tylko Jarek i, i my tutaj, no chyba wszyscy są na pewno zaskoczeni, że akurat tak się to wszystko zakończyło. Ja myślę, że to dobrze, że tak się dzieje, bo nowe twarze zaczynają gdzieś tam się pokazywać właśnie w tym wielkim, powiedzmy, żużlu i jest to ciekawe. No na pewno będziemy teraz obserwowali, co się będzie działo dalej w kolejnych rundach. A no tak jak Jarek powiedział, no na pewno jest to zaskoczenie wielkie, że, że akurat Emil wygrał, ale może i dobrze, że tak.
Może.
Uh, yes, Ryan, because we asked uh, both da uh, Damian and Jarek about their uh, yesterday's results. Was it a surprise uh, for you that, that Emil uh, was on top of the rostrum and Frederick, which, well, to some people was also a surprise, stepped onto the second uh, place on the rostrum?
I think uh, everyone was a little bit surprised that Emil, in his first Grand Prix, won. I mean, uh, I think we, we can all see the talent he has, and he's more than capable. But uh, we didn't suspect, I guess, in his first G P he would go out and, and win it. But, uh, you know, Frederick, he, he races really well. I think uh, he, he has his bikes working well, and he raced really well, and he deserved it. Both of them did.
Tak, zacznę może od końca. Fredrik Lindgren oczywiście zasługuje, zasłużył na to drugie miejsce, jest świetnie przygotowany i to widać na torze i, i ma dobry sezon, na to wygląda. Także jak najbardziej zasłużył na to drugie miejsce. Jeśli chodzi o Emila, oczywiście no, nikt z nas nie spodziewał się e, tego zwycięstwa jego już w pierwszej rundzie, tak? Ale no, wszyscy widzimy również, każdy, każdy z nas jego obserwując, widać, jaki, widząc jaki ma talent, jeździ bardzo ofensywnie, również jest świetnie przygotowany, no ale bez wątpienia było to ogromną niespodzianką dla nas wszystkich, że jednak w swoim debiucie potrafił zwyciężyć, no ale to już tylko nadzieja na przyszłość. Okay, thank you very much. Dziękuję.